Mhm. Tam u Macia w komputerowym telefotelem to zasięg postawiłam.
A Zysia gra. I mamuś.
Ta Zyzia mała to jeszcze nas szybciej opuści niż... O, obsrała już, oszciła.
Dawaj, dawaj, malutka.
Ale ona podrosła.
No.
Podrównała się z tym Zyśkiem.
Ale on i tak jest większy. No taka malutka. Nadal mniejsza już od.
Przyjdzie mi to zgotuję. Jak przyjdzie. O ten. Coś chciałam powiedzieć. A Maciej nie ma? Maciej robi. Mhm. Ale przegrali, nie? No. No.
Gdzie żeś wylazł?
Wyślij dziewczynę.
O, naprawdę się.
Zyzio. Zyzio na spacer idzie. Kumpel już uciekł, a Zyzio wraca.
Jesiulku mój. O, Jesiulku kochany. Rzucić to może się ten rozsieją. Może jak mi się w głowie kręci.
No, pta, ptasior idzie na ten.
Wychodzi?
Ta, ale górą wyfrunął. Przyjdzie jak zgłodnieje.
Zuzia, gdzie się wybierasz? Zuzia! Hit! Zuzia, hit! Chodź. Chodź. Rękę zobaczyłaś, to już jeść chcesz.
Zgłodnieje, to przyjdzie. No, teraz pójdzie sobie połazić gdzieś w krzaczkach, a na wieczór głodna przyjdzie. Zadziwiające jest to, że praktycznie ten trzy, trzy, cztery dni przed, przed odlotem, przed opuszczeniem tego pudła, bardzo szybko się te ptaszki rozwinęły. Zaczęły same już dziobać trochę i podlatywać i dosłownie to trwało no, trzy cztery dni i, i odleciały. Ten, tamten, ten, ten, ten większy, nie wiem, może się lepiej rozwijał czy coś, bo on ciut wcześniej zaczął być taki samodzielny.
Ten taki maluch był poszkodowany trochę przez los. I ten duży to i pofrunął, odfrunął, w ogóle nie wraca. A ten mały to odfrunął i za dwa dni pojawił się na podwórzu z powrotem. Przyjdzie. Wieczorem przyjdzie. Gniazdo spadło, takie znalazłem. Sroki zrobiły tutaj na tui gniazdo. Ono zaczęło się przechylać. Najpierw znalazłem jednego pisklaka nieżywego. Następnego dnia znalazłem te dwa bąki. Jeszcze dychały. Zabrałem je do domu i tak się odchowałem. Ten duży uciekł. Mały wraca na jedzenie. A trzeciego dnia znalazłem już całe gniazdo na ziemi z czwartym pisklakiem. Też już zdechły był. Ale mówię, te dwa przeżyły. Chowa się ten mały po krzakach, bo synogarlice na niego polują. Niby typowe ziarnojady, a, a polują na niego. Nie lubią synogarlice żadnych obcych tutaj ptaków. Srok nie lubią, szpaków nie lubią, gołębi nie lubią. Ale na synogarlice też przyjdzie czas, bo przylatują takie potocznie zwane gołębiarzami. Takie małe jastrząbki, coś takiego to jest. I one się z synogarlicami rozprawiają. No ten mały siedzi już tu pod tujo. Zobaczymy. Wczoraj jak przyjechałem, to z daleka przyleciał do mnie. Zobaczy tylko, że się pojawiamy na podwórku, to przylatuje. Taki półoswojony się zrobił, chociaż staraliśmy się go nie brać na ręce, nie, nie nosić go tam, nie ten, żeby był, żeby dał sobie radę, ale, ale tak się troszeczkę oswoił, przyzwyczaił się. No zobaczymy. Zobaczymy. Jeszcze trochę mu brakuje do samodzielności, ale może da sobie radę. Zielono się zrobiło, zarosło wszystko. Krzaków. O, tu na tej tui było gniazdo. Krzaków tu w sumie na podwórzu sporo. Ma się ten mały gdzie chować. Już zaczyna skrzeczeć. Siedzi pod tują, ale zgłodnieje, to zaraz przylezie. On chyba trochę czuje tak, że te synogarlice mu nie sprzyjają i on dlatego się chowa.
O, wyłazi. I w drugie krzaki wlezie. Chowaj się, mały.
Astrid też przetrwała tę noc.
Przyszedł kumpel.
Mam rację? Chodź. Tak, już czas. Nie musisz tego robić. Spróbuj mnie powstrzymać.
Dobra, wlezie pod szafkę i się skończy. Mały.
Witam w swym mordzie, czupiranko.